Cześć, nazywam się Luiza i opowiem Wam dzisiaj o tym, jak prawidłowo wykonać lotną zmianę nogi i jaki jest mój sposób na przygotowanie konia do tego ćwiczenia.
Ćwiczeniem poprzedzającym lotną zmianę nogi w galopie jest kontrgalop, który uczy konia kontroli nad łopatkami i przeniesienia ciężaru na zadnie nogi. Następnym elementem niezbędnym do wstępu do lotnych zmian są zwykłe zmiany. Istotne jest tutaj skrócenie z kontrgalopu do stępa i jakość stępa. Dzięki zwykłym zmianom uczymy konia pożądanej odpowiedzi od zewnętrznej łydki, która aktywizuje zadnią kończynę konia, a tym samym rozpoczyna galop. W tym wypadku lewa łydka za popręgiem rozpoczyna prawy galop. Natomiast prawa łydka leży na popręgu, pilnując wyprostowania konia. Im lepsza jakość galopu, tym większa szansa na prawidłowe wykonanie lotnej zmiany. Zmiany tempa, a więc skrócenia i dodania w galopie, polepszają zebranie i samoniesienie się konia oraz odpowiedź na pomocy. Wszystkie te elementy niezbędne są do prawidłowego podejścia do lotnych zmian. Wyjeżdżam na przekątną, na której planuję lotną zmianę, lecz w miejscu lotnej robię zmianę zwykłą, by łatwo otrzymać odpowiedź na nowe zagalopowanie z lewej nogi i by koń nie był zaskoczony tym, co zrobię za chwilę. Lotna zmiana nogi jest niczym innym jak nowym zagalopowaniem. Tak więc przesuwam wyraźnie i płasko po boku prawą łydkę w tył, a lewą w przód, by uzyskać odpowiedź skutkującą lotną zmianą. To samo ćwiczenie poprzedzone zwykłą zmianą wykonuję symetrycznie w drugą stronę, a więc by wykonać zmianę z lewej nogi na prawą, przesuwam lewą łydkę w tył, a prawą w przód, upewniwszy się wcześniej, że jakość galopu i zebranie są właściwe. Ponieważ każdy koń reaguje trochę inaczej i ma inne problemy, lotne zmiany możemy wykonywać w różnych konfiguracjach. Na przykład na serpentynie, uzyskując wyprostowanie pomiędzy łukami, które z kolei pomagają nam kontrolować tempo.
Niektóre konie dobrze reagują na zaczęcie lotnych zmian z półkola w półkole. Pomiędzy półkolami uzyskujemy wyprostowanie, a nowy zakręt, w tym wypadku w prawo, ułatwia nam kontrolę tempa. Wyjeżdżając ponownie na przekątną, sprawdzam samoniesienie i zebranie konia oraz odpowiedź na pomoce poprzez zmianę tempa w obrębie chodu. Jeszcze innym pomysłem na naukę lotnej zmiany może być wykonanie jej z kontrgalopu na galop. Część koni w taki sposób chętniej wykonuje lotną zmianę. Niektóre konie uczą się lotnych zmian w kilka tygodni, innym zajmuje to niemal rok, więc nie należy się zrażać.